Denis, mam do ciebie pytanie, bo widzę, że u ciebie argument siły e, przemawia nad jakimi innymi, jakimikolwiek innymi e, sensownymi e, działaniami, argumentami, zasadami czy kodeksem.
Nie, to, to, to zależy jak to, no, no.
Więc mam pytanie do ciebie. E, gdybyś padł ofiarą cyberprzestępstwa, hipotetycznie zakładając, powiedzmy, że z twojego konta znikają wszystkie twoje pieniądze, jakie masz, to czy zgłosiłbyś to na policję, mając świadomość, że nie jesteś w stanie e, przez swoje kontakty dociec, co to była za osoba?
Mhm. Nie. Nie.
Nie zgłosiłbyś.
Nie zgłosiłbym.
Czyli powiedzmy, że cały twój dorobek życia znika
Tak.
i tego nie zgłaszasz i nic nie robisz tej osobie.
Dokładnie tak.
Okej, no to tu mnie zaskoczyłeś, powiem ci szczerze. Nie wiem, czy to jest e, prawdziwa twoja odpowiedź, czy jednak nie. Czy to jest pod publikę grane.
Ja, pod, ja, ja nie jestem, ja nie jestem Kubisz, nie jestem aktorem, wiesz?
E, bo do czego chciałem nawiązać jeszcze?
Ja, ja, ja mówię szczerze jak jest, także ja ci nie okłamię.
Nie, no to za to szacunek. To tutaj szacunek.
Słuchaj, naprawdę gdybyś miał na przykład na koncie całe życie byś zbierał, miałbyś dwa miliony złotych, kupiłbyś dom i musisz je przelać, i nagle ktoś ci je kradnie z, na, z dnia na dzień i nie masz jak tego odzyskać i wpędzi cię to w długi, całą twoją rodzinę, wszystko upadnie, naprawdę byś tego nie zgłosił, żeby chociaż bank mógł ci oddać jakąś część tego albo cokolwiek w tym stylu?
Słuchaj, jeśli jest to zagrożone tym, że ktoś pójdzie przez moją osobę siedzieć, to nie pójdę i tego nie zgłoszę. Po, wchodząc, wchod, wchod, nie,
Poza tym Denis nie zbiera, nie zbiera na koncie, tylko skarpetę.
Nie, dobra, posłuchajmy.
nie wcho, wchodząc w ten świat, w ten półświatek, tak jak to, jak to się mówi, wiedziałem, na co się decyduję.
Sorry.
Miałem o wybór, idę w prawo albo w lewo, nie ma półśrodków, idę w prawo albo w lewo.
No tak, ale zaznaczyłeś, że ktoś jakby miał pójść siedzieć za przez to.
Jeśli się na to, poczekaj, jeśli się na to zgadzam, muszę wiedzieć, muszę, z, mm, tyle. Co?
No tak, ale powiedziałeś, że jeżeli ktoś by nie szedł siedzieć, to byś tego w żaden sposób nie zgłosił. No ale takie...
Ale ktoś idzie siedzieć.
No tak, mówię, że masz taką sytuację, że przez to będziesz...
Nie zgłaszam.
Nawet dla dwóch milionów.
Nie zgłaszam.
Okej. Okej, okej, rozumiem, tak.
A nawet jeżeli no, z, y, wpadłbyś, nie, razem ze swoją rodziną w skrajne ubóstwo?
Wyszedłem z tego.
Okej.
Stanąłbym na głowie, zarobił, żeby mieli co jeść. Ale nie zgłosiłbym.
Tutaj na samym dole widzicie, że można kupować pay-per-view, macie wszystkie szczegóły opisane. Pamiętajcie, gala już w sobotę.